Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. A uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili, ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach, jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest z sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze posłali po niego, aby go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli, oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im, któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dokoła niego, rzekł, oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. W tym fragmencie Ewangelii Pan Jezus uczy nas, że podziały nigdy nie są dobre, nawet jeśli dotyczą one demonów i złych duchów. Podziały zawsze niszczą, nieważne czego dotyczą, czegoś dobrego czy czegoś złego. I jeśli my czujemy się podzieleni, to wtedy wszystko, czego się podejmujemy, obraca się przeciwko nam. I nie możemy się skupić na naszych celach. Z tego powodu Pan Jezus stwierdza w innym miejscu Ewangelii, w Ewangelii Świętego Mateusza, że nikt nie może dwom panom służyć, gdyż jednego będzie miłował, a drugim pogardzał.
Bóg prosi nas, abyśmy służyli Mu i kochali Go całym sercem, a my często Go zawodzimy. I On o tym wie. On wie, że jesteśmy słabi, a jednak oczekuje, że mimo to będziemy się starać ze wszystkich sił. On czeka na ten moment, w którym my uznamy, że aby coś osiągnąć, musimy polegać na Jego sile, a nie na własnej. Walka o Królestwo Boże zależy nie tyle od tego, co my robimy i co nam się udaje albo nie udaje, ale od tego, jak bardzo ufamy Bożej obecności, miłości i przebaczeniu. A przecież Bóg wciąż nieustannie nam to daje. Wciąż z tym wszystkim na nas czeka. W trakcie dyskusji Pana Jezusa z uczonymi w Piśmie pojawiła się Jego matka z braćmi. W czasach biblijnych bliskich krewnych nazywano właśnie braćmi i siostrami. Kiedy Jezusa poinformowano o ich przybyciu, wypowiedział trudne dla Maryi słowa. Któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? Tak właśnie by się wydawało, jakby próbował wzgardzić swoją matką, ale to nie o to chodzi. Dodał Pan Jezus: kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Maryja przyszła z miłością, by być wsparciem dla Syna, kiedy ten był otaczany wrogością i pomówieniami o szaleństwo. A Pan Jezus w zagadkowy sposób jakby odsuwa ją od siebie. Musi ona stać na zewnątrz, za progiem i samotnie. Matce niewątpliwie trudno jest zapomnieć o macierzyństwie cielesnym, o tym wszystkim, czym ona zapłaciła za wychowanie swojego dziecka. Wszelki trud, cierpliwość, wyrzeczenia i ofiary, które podjęła. Tymczasem dla Jezusa decydujące znaczenie ma pełnienie woli Ojca. Ono jest ponad więzami krwi i pierwszeństwo ma życie w łasce Boga. Ale pamiętajmy, że Maryja pełni wolę Ojca w sposób całkowity i doskonały, zupełnie jak jej Syn. Jest więc tym samym najbliższa sercu swego Syna, jest najlepszą matką, a równocześnie najdoskonalszą uczennicą Pana Jezusa. Dzisiaj jest 9 czerwca. Tak się akurat składa, że tego dnia, 28 lat temu, zostałem ochrzczony. Ale właściwe pytanie, które odtąd na co dzień sobie zadaję, jest następujące. Czy ja teraz, w tym miejscu, gdzie jestem, w tym, co robię, czy jestem w tym wszystkim blisko Jezusa, czy pełnię Jego wolę?
Nie wystarczy chodzić do kościoła co niedzielę, czy nawet i codziennie, by wejść do Królestwa Bożego, choć na pewno jest to pomocne. Nie wystarczy powoływać się na to, że jestem ochrzczonym, choć i to ma swoje znaczenie. Nie wystarczą też więzy krwi, ani ludzkie, naturalne przywiązanie, by rzeczywiście być z Jezusem. Ale trzeba wsłuchać się szczerze w to, co Bóg mówi, żyć tym. Zupełnie tak jak Matka Boża.